Trzymaj to a potem na następny następny.
Nie mogę się spóźnić na lekcję, nie mam problemu.
Bardzo dziękuję, przepraszam za zamieszanie.
No dobrze, proszę bardzo i wylosuj sobie numerek.
I
Państwu witam serdecznie wszystkich na szóstym rejonowym konkursie matematycznym. Przede wszystkim witam serdecznie młodzież i uczestników tego konkursu. Witam serdecznie Państwa opiekunów, którzy przygotowali młodzież do tej rywalizacji matematycznej. W konkursie biorą udział uczniowie klas szóstych szkół podstawowych i klas pierwszej i drugiej szkół gimnazjalnych. W tym roku w zmaganiach bierze udział dziewięć szkół. Dziewięć szkół jest reprezentowanych przez, reprezentuje uczniów tutaj w naszym życzę aby wszyscy z Was osiągnęli jak najlepsze wyniki na miarę swoich możliwości.
Później po przerwie, gdzieś około piętnastominutowej, tak, piętnastominutowej yy, otrzymacie drugi test, tam będą zadania, to znaczy nie będzie to test, tylko będą zadania otwarte. I następną godzinę będziecie pisać. Także około piątej skończy się cały konkurs. Klasy szóste, proszę podnieść rękę do góry. Tak? Proszę bardzo.
Klasa? Pierwsza. Klasa? Pierwsza, pierwsza? Druga?
Szóstej klasy ktoś jeszcze jest? Komu nie dałam? Klasy?